Najlepszym wynikiem wrocławskich karateków w otwartych mistrzostwach Holandii było czwarte miejsce w kategorii plus sześćdziesiąt pięć kilogramów Agaty Kaliciak. Anna Brzezicka i Piotr Kaźmierczak odpadli po przegranych pierwszych walkach. Senseja Jacka Lamota cieszy jednak fakt, że jego podopieczni mogli zmierzyć się z europejską czołówką.
Był to turniej naprawdę bardzo dobrze obsadzony. Większość ekip przywiozła swoje pierwsze reprezentacje. Tak na przykład Rumuni przyjechali w swoim największym i najlepszym składzie. Holendrzy bardzo mocni, z różnych organizacji zawodnicy. Także zawody na bardzo wysokim i organizacyjnym, a przede wszystkim na bardzo wysokim sportowym poziomie.
Znacznie więcej do powiedzenia zawodnicy i zawodniczki z wrocławskiego klubu karate mieli w Rzeszowie, gdzie rozegrano krajowe zawody Carpathia Cup. Tu szansę pokazania się otrzymali młodsi karatecy.
Tam bardzo ładnie powalczyli moi zawodnicy. Turniej bardzo dobrze zorganizowany i licznie reprezentowany przez zawodników z Polski. Wywalczyliśmy jako klub, jako Wrocław trzecie miejsce drużynowo. Myślę, że to takie było pierwsze przetarcie po nowym roku. Pojechaliśmy liczniejszą ekipą, było nas tam dwanaście czy trzynaście osób. Były osoby, które startowały pierwszy raz na zawodach i juniorzy.
Najmłodsi adepci karate trenujące we wrocławskim klubie oraz jego filii w Kobierzycach swoje święto będą mieć już w najbliższą sobotę.
Coroczny, już ósmy turniej pod tytułem Pierwszy Krok. Jest to turniej skierowany do małych dzieci. Ta rywalizacja sportowa jest ważna, ale nie tak jak na tych turniejach wyższej rangi. Wiadomo, dzieciaki trenują niektóre kilka miesięcy, więc są bardzo zestresowane. Ta umiejętność kata wygląda różnie, nieraz i, i troszeczkę komicznie, niemniej, niemniej jednak jest to bardzo ważne.
W zawodach nie zabraknie zarówno sportowej rywalizacji, jak i gier i zabaw dla najmłodszych. Początek w najbliższą sobotę o godzinie dziesiątej w hali sportowej w Kobierzycach.